Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport, witam was w kolejnym odcinku od zera do milionera. Dzisiaj testować, właściwie nie będziemy testować żadnego sposobu, po prostu będę chciał wam pokazać, jak zarabiałem przez e, te dni, w których nie było odcinków. Przyznam wam, że obecnie na markecie idzie mi naprawdę słabo, no co prawda teraz już zacząłem się odnajdywać, ale ostatnie dni no nie szło mi za dobrze, zamroziłem trochę gotówki, na szczęście nie miałem żadnych strat, zbyt, znaczy nie miałem zbyt dużych strat, jeśli chodzi o przychód, ale no szło to wszystko powoli, bo zainwestowałem w złe karty, no i trochę trzeba czekać czasu, żeby one się sprzedały. Tutaj widzicie, handlowałem dużo na Luku Shaw, na Luku Shaw, co wam pokażę. Strasznie ciężko odmieniać to nazwisko. Tutaj ściągnąłem Lorda Bendera, myślałem, że może się sprzeda, jak nie, to nic nie stracę, akurat S N się sprzedał z profitem. No i tutaj widzicie Bolandów, których wykupiłem praktycznie cały rynek, już tutaj trzech się sprzedało. No ale muszę czekać, bo sporo w nich zainwestowałem, dają dobry przychód, bo tak od dwustu do czterystu monet nawet, ale no trzeba troszeczkę, trzeba troszeczkę poczekać, żeby to się sprzedało. No i to był mój błąd, ponieważ no kupiłem ich, zaryzykowałem i no nic nie straciłem, ale musiałem za długo czekać. A jeśli chodzi o Luka Shaw, bardzo przyjemnie się na nim handluje, bo ma on dosyć wysoką cenę na kup teraz, co widzicie tutaj. Wszystko sobie sprawdzam na FUTDB i po prostu licytuję go poniżej tej ceny. Tutaj widzicie, wygrałem licytację bodajże tysiąc dziewięćset i będę miał z niego dwieście końców profitu. To jest mało, zdarza się po trzysta, czterysta, więc są to już niezłe sumy, aczkolwiek no jak możecie sobie policzyć, wszystkie końce jakie mam, jest około pięciu, E, powyżej pięciu tysięcy, jak na te parę dni handlowania jest to żałośnie niski wynik. E, no ale cóż, przyznam się, że no jak na razie przez to, że ten rynek tak wariował, nie szło mi najlepiej, lepiej chodzi, wychodzi mi handlowanie, kiedy ten rynek jest ustabilizowany. E, I to w zasadzie tyle, co chciałem wam pokazać w tym odcinku. Wiem, że był bardzo krótki, wiem, że w zasadzie nic, y, nic się nie, nie dowiedzieliście z niego takiego ciekawego. Chcę wam po prostu pokazać e, to, co się u mnie dzieje, jeśli chodzi o tą serię. W następnym już będę coś sprawdzał, już będę pokazywał wam, na kim warto handlować, kiedy już właśnie FIFA jest aktywna, no bo na razie było ciężko ocenić ceny tych zawodników. Tutaj ten klip wam się zapętlił, przepraszam was za to, ale po prostu coś musiałem puścić. No i co, to by było na tyle. Już za niedługo pierwszy odcinek od zera do bohatera i nowej serii pod lupą, ale szczegóły będą w innych filmach, tak więc mam nadzieję, że taki krótki, nazwijmy to update serii wam się podobał, że zostawicie łapkę w górę, e, możecie go podesłać znajomym, byłoby super, gdybyście go udostępnili. No i co? To był Koza, kanał Koza Sport, na razie, piona.